Siostry i bracia, kiedy pierwszy raz jako biskup celebrowałem mszę świętą tutaj na Wzgórzu Jasnogórskim, witając pielgrzymów, to zacytowałem słowa jednego z przewodników pieszych pielgrzymek. Zapytał mnie, czy wiesz, do jakiej sceny biblijnej podobne jest kazanie na pielgrzymce? Tak myślałem, myślałem, mówię, nie wiem. A on mówi, do modlitwy Jezusa w Ogrójcu. Jeden się poci, a reszta śpi. Jesteśmy wszyscy zmęczeni drogą, więc jak ktoś przyśnie, to proszę sobie nie robić wyrzutów, ale postaram się, żeby było krótko. Ja wróciłem na szlak pielgrzymi po 40-letniej przerwie. 5 lat wędrowałem z Warszawą w czasach mojej formacji seminaryjnej. Ostatni raz szedłem w 1985 roku jako diakon i potem przerwa do tego roku. Tak pomyślałem, skoro Ojciec Święty Franciszek wzywa nas, żebyśmy byli pielgrzymami nadziei, to trzeba ruszyć też na szlak pielgrzymi. I jestem Panu Bogu wdzięczny, że udało mi się razem z wami, tymi, którzy jak my przyszli już tutaj, czy przyjdą jeszcze, przejść szlak pielgrzymi. Jesteśmy podobni do tego ludu z dzisiejszej Księgi Jozuego. Oni zwinęli swoje namioty i ruszyli za Arką Przymierza w stronę Jordanu i Pan Bóg cudownie przeprowadził ich, tak jak wcześniej przez Morze Czerwone, tak przeprowadził też przez Jordan suchą nogą. Myśmy nie nieśli Arki Przymierza w naszych czterech wspólnotach pielgrzymkowych, ale na czele każdej pielgrzymki szedł krzyż. Za krzyżem szliśmy, czyli Bóg nas prowadził, Jezus Chrystus, ukrzyżowany, umęczony i zmartwychwstały. Bo wierzymy w Jego obecność, w Jego ludzie, w Kościele i dajemy się Jemu prowadzić. I towarzyszy nam też Jego Najświętsza Matka, Dziewica Maryja, która wraz z nami pielgrzymuje na drogach wiary przez nasze życie.
Jesteśmy podobni do tych, których spotkaliśmy dzisiaj w Ewangelii, w scenie cudu w Kanie Galilejskiej. Najbardziej chyba jesteśmy podobni do tych sług, którym Maryja powiedziała: zróbcie, co wam powie mój syn. A oni nalali wody i zanieśli wodę do stołu. I czytamy: starosta weselny, gdy skosztował wody, która stała się winem. Co ci słudzy musieli czuć, niosąc te stągwie, wiedząc, że niosą wodę? Czy to się nie skończy jakąś wielką awanturą? Ale zaufali. Zaufali i byli świadkami cudu. I starosta weselny jeszcze powiedział, że to jest najlepsze wino, zachowane aż do tej pory. Pomyślcie, ile wody przydźwigaliście tutaj. Do polskiej Kany, jak mówił Jan Paweł II, tutaj na Jasną Górę. Każdy z nas, ja też, przyniosłem swoje intencje. Każdy z nas je dźwigał. I niesamowicie wzruszałem się, kiedy idąc rozmawiałem z niektórymi z naszych pielgrzymów, widząc ich cierpienie, ból, zmaganie się ze słabościami. Mówię, może podjedziesz? Nie, księże biskupie. Ja muszę te intencje zanieść. One są tak ważne dla mnie i dla tych ludzi, którzy mi je zawierzyli. Jesteśmy jak ci słudzy, którzy na prośbę Maryi przynoszą te intencje tutaj, do jej tronu, a ona przedstawia je Jezusowi. Bardzo wam za to dziękuję, że mimo bólu, cierpienia, słabości przydźwigaliśmy tutaj te intencje i tu je zostawiamy. I wierzymy, że Pan Bóg da tym osobom, za które się modlimy, to, co najlepsze. Może nie zawsze tak, jak my chcemy, ale da to, co najlepsze.
Kiedy tak porównuję pielgrzymowanie przed 40 laty i dzisiaj, to coś się zmieniło, ale istota pozostała ta sama. Istota to wierzący, kochający Boga i Maryję pielgrzymi, zmagający się z trudem drogi, rozmodleni, rozśpiewani, solidarni, pomagający sobie. Żywy Kościół. Żywy Kościół w drodze, który karmi się Bożym Słowem, Eucharystią, życzliwością wzajemną do siebie, gotowością pomocy. To się nie zmieniło. A zmieniła się cała oprawa tych pielgrzymek dziś, bardzo profesjonalna i za to jesteśmy wdzięczni, że możemy w takich, można powiedzieć, nawet ekskluzywnych warunkach pielgrzymować. Wszystkim służbom, wszystkim naszym przewodnikom, wszystkim, którzy leczyli nasze nogi, nasze słabości, którzy nas spowiadali, którzy podawali nam wodę, którzy nas karmili, wieźli nasze bagaże. Wszystkim serdecznie dziękujemy, bo dzięki nim łatwiej nam się szło za krzyżem Jezusa Chrystusa. I na koniec, siostry i bracia, tak widzę, że wielu z was wybrało miejsca w cieniu. I dobrze, tak nam ciągle mówili porządkowi, jak stawaliśmy na miejscach postoju: siadajcie w cieniu, pijcie wodę, zakładajcie czapki na głowy, chrońcie się przed słońcem, smarujcie twarze. Ale część została tutaj na krzesłach w słońcu. Słońce nam zawsze przypomina Jezusa Chrystusa, słońce sprawiedliwości, światłość świata. Ale do tych, którzy są w cieniu, mamy w naszym muzeum diecezjalnym w Płocku przepiękny obraz przedstawiający Matkę Bożą na pustyni. Ma właściwie dwa tytuły ten obraz. Matka Boska Arabska albo Sen Jezusa na pustyni. Maryja siedzi na piasku i osłania przed promieniami słońca Jezusa.
Ubrana jest w ciemne szaty. Głowę ma zasłoniętą. Widać jej piękną twarz, widać piękne dłonie z obrączką na palcu, a na piasku leży dziecię Jezus, zawinięte jakby już w całun grobowy. Rączki ma rozłożone, jakby był gotów na ukrzyżowanie. I Maryja rzuca na Jezusa cień w kształcie krzyża. Albert Ablé, Francuz, namalował ten obraz. Oryginał jest w naszym muzeum. Serdecznie z okazji jubileuszu naszej diecezji 950-lecia zapraszam do Płocka, żeby ten obraz zobaczyć. Można też kupić w różnym formacie, żeby mieć go w domu. Myśmy szli też w cieniu Maryi. Ona osłaniała nas przed wszelkimi niebezpieczeństwami i osłania tych wszystkich, którzy z czcią zwracają się do niej. Siostry i bracia, razem z diecezją naszą bratnią siedlecką dziękujemy Panu Bogu za lata powstania naszej diecezji. Oni za 100 lat, my za 950 lat. Dziękujemy Bogu za to, że piszemy razem dzieje wiary dalej. I myślę, że to, co zrobiliśmy w tych wszystkich czterech naszych pielgrzymkach, to jest wielka szkoła pisania wiary dalej. Bardzo Wam za to dziękuję i bardzo proszę, żebyśmy przenieśli to doświadczenie żywego Kościoła do naszych wspólnot parafialnych. A Maryja, Matka Kościoła, oblubienica Ducha Świętego, niech nam towarzyszy i wyprasza potrzebne łaski. Amen.